Dzień dobry bardzo! Dzisiaj Wybredna Maruda w swojej najlepszej odsłonie, bo będzie mogła robić to, co kocha i w czym jest najlepsza, czyli będzie zarówno wybredna, jak i marudna, bo dzisiaj będziemy mówić o najgorszych książkach, jakie czytałam w roku 2020 i o takich największych rozczarowaniach czytelniczych. Oczywiście standardowa regułka to jest moja subiektywna opinia, nie musicie się z nią zgadzać, żeby nie było. Na kanale są już inne filmy związane z podsumowaniem roku, są już najlepsze książki roku oraz mój TBR na rok 2021, więc linki zostawię Wam w opisie i jak tylko skończycie oglądać ten film, to zapraszam Was również tam. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, jaka książka Was zawiodła w ciągu ostatnich 12 miesięcy. No a teraz przechodzimy już do tych moich małych koszmarków czytelniczych, czyli do tych książek, na których się zawiodłam. I zaczniemy może od takiej najbardziej kontrowersyjnej opinii, bo wiem, że Sarah J. Maas ma bardzo wielu fanów, tymczasem jeżeli ktoś z Was ogląda mnie trochę dłużej, to wie, że ja z Sarah J. Maas relacji najlepszych nie mamy. Po raz pierwszy ta pani nagrabiła sobie u mnie w momencie, kiedy zauważyłam pewne podobieństwa i ewidentne inspiracje do książek Anne Bishop, czyli czytałam serię Dwory od Sarah J. Maas i znalazłam podobieństwa, bardzo duże podobieństwa do jej trylogii Czarnych Kamieni. Odrębny film na ten temat również jest na kanale, możecie zobaczyć takie moje bardziej ogarnięte porównanie szczegółowe, jakie tam te podobieństwa są i to nie jest podobieństwo tylko trójkąt miłosny i koniec. Łącznie z nazewnictwem tam się rzeczy powtarzają. No a potem okazało się, że Sarah J. Maas chwyciła kolejną serię Anne Bishop, tym razem serię Inni, która zaczyna się od Pisany szkarłatem i w tenże <laughs> sposób Sarah J. Maas stworzyła Księżycowe Miasto, które w tymże rankingu się znalazło. Tu podobieństwa nie są aż tak duże, aż tak bardzo rzucające się w oczy, ale jeżeli ktoś będzie myślał o tym, że Sarah J. Maas lubi się inspirować Bishop, no to te podobieństwa faktycznie zauważy. W domyśle oczywiście będę mówiła o tych dwóch tomach, ponieważ u nas to zostało wydane, jeden tom został wydany w dwóch częściach. Jest to urban fantasy, więc świat współczesny, czasy współczesne, w którym w jednym świecie żyją wilkołaki, wampiry i normalni ludzie i wszystko jest takie unowocześnione. No i mamy oczywiście kick-ass bohaterkę, która musi być taką ostrą dziewczyną. Pierwszy mój problem z tą serią dotyczył właśnie tejże ostrości, ponieważ Sarah J. Maas zapewnia, że to jest powieść dla dorosłych. Fabularnie powiedziałabym, że jest to książka jak każda inna od Sary J. Maas, natomiast tą dorosłość podkreślono faktem, iż w każdym zdaniu jest przekleństwo. Dosłownie na każdej stronie kilka przekleństw będzie. Więc wiecie, u nas wyznacznikiem dorosłości i tego, że jest to literatura dla dorosłych, dojrzałych czytelników, jest liczba przekleństw umiejscowiona na każdej <laughs> stronie. Poza tym ta bohaterka bardzo mnie irytowała, to znaczy nie do końca mogłam jej zrozumieć i ona z jednej strony kogoś bliskiego sobie straciła i była załamana i chciała się jednocześnie mścić i jednocześnie była zakochana w jakimś facecie, więc sceny erotyczne również tutaj są i jednocześnie poszła do kosmetyczki zrobić paznokcie.
Owszem, może i się okazało, że ten pobyt u kosmetyczki nie był przypadkowy, aczkolwiek w momencie takiego jakiegoś załamania nie wydaje mi się, że człowiek jest w stanie już od tak wymyśleć plan działania lata w przód. No niestety ja zachwycona nie jestem, ale tak jak dobrze wiecie, no ja ogólnie za Sarą J. Maas nie przepadam i podejrzewam, że ja po prostu w wypadku jej książek zawsze będę miała pewne ale, już takie uprzedzenie. I teraz zapewne zapytacie się, to po co to czytasz? Po co czytasz jej książki? Ale o co ci, po co czytasz te książki? Więc faktycznie powiem, że wydaje mi się, że po kolejne książki Sary J. Maas już nie sięgnę, jeżeli wiem, że one mi się z automatu nie będą podobały. Co prawda mam na swojej półce jeszcze serię Szklany Tron, bo kiedyś ją rozpoczęłam, przeczytałam pierwszy tom, nie był zły. Kolejnych tomów już nie przeczytałam, ale na mojej półce są, więc być może będę chciała je wyczytać tylko po to, żeby móc się ich pozbyć. Po kolejne książki już raczej sięgać nie będę, nie będę ich kupować, chyba że coś się zmieni. Ktoś mi zacznie chwalić, powie czytaj albo przeczytaj, bo znowu ściągnęła po Bishop. Zrobię porównanie, zawsze chętnie. Kolejna książka, na której się zawiodłam, to Mój pierwszy bal, do której bardzo długo mnie ciągnęło, bo jest to zbiór opowiadań autorstwa, no takich kultowych autorów, jeżeli chodzi o literaturę młodzieżową, jeżeli chodzi o Young Adult, no bo jest John Green, Lockhart, Melissa de la Cruz, David Levithan, Holly Black, jakby nazwiska, które jeżeli ktoś czyta literaturę młodzieżową, Young Adult, New Adult, to na pewno te nazwiska zna. Przynajmniej to były te najmodniejsze nazwiska w momencie wydawania tej książki. No za granicą w 2007 roku, u nas w 2018, więc już wyszło z pewnym opóźnieniem, jeżeli chodzi o hype i modę. To jest zbiór opowiadań o The Prom, o balach, o studniówkach, tego typu rzeczach. Każdy z tych autorów stworzył swoją własną krótką historyjkę dotyczącą balu. Pierwszy mój problem, jaki mam z tą pozycją, jest bardzo subiektywny, związany z tym, że ja chyba po prostu nie lubię zbiorów opowiadań, że ja nie potrafię zaangażować się w historię, która musi się rozpocząć, rozwinąć i zakończyć na maksymalnie 10 stronach. Nie ma szans, żebym ja to w jakiś sposób polubiła, doceniła może jeszcze, ale no to nie jest to coś jak typowa powieść, w której można te światy rozwinąć, czy charakterystykę postaci. Więc to jest pierwsza wada, ale tycząca się, jak mniemam, wszystkich zbiorów opowiadań w moim wypadku. Natomiast swoją drogą te opowiadania są po prostu słabe. One są miałkie, tu każde jest dokładnie takie samo i w zasadzie nie można ich zapamiętać i nie można ich rozróżnić, po prostu jest jakaś dziewczyna, która chce iść na bal z jakimś chłopakiem, który jej się podoba, a on jej nie zauważa i w zasadzie to jest połowa opowiadań. Były tutaj ze dwa jakieś takie ciekawsze. Jedno pamiętam, że wybiło, nie powiem, że ono było najlepsze, co po prostu wyróżniło się, wybiło się na tle tych pozostałych, ponieważ jako jedyne było napisane z perspektywy Rodzica, nie jednego z tych nastolatków, a rodzica. W dodatku historia tej rodziny była trochę głębsza i to było jedyne opowiadanie, które mi się spodobało. Co zabawne, od człowieka, autorem tego opowiadania była osoba, która pisze, jest chyba komentatorem sportowym czy coś takiego. No ale reszta opowiadań była po prostu słabych i niestety ta książka kompletnie mi się nie spodobała i raczej jej wam nie polecę. Kolejna powieść to historia, na której zawiodłam się głównie przez nakręcony hype, ponieważ o anonimowych heretykach słyszałam mnóstwo dobrego, jaka to jest tolerancyjna powieść, że ile tu jest akceptacji, że to po prostu pała tutaj tą akceptacją. I mowa tutaj o takiej tolerancji związanej z religią, że ta książka, tak słyszałam, że ta książka stawia na pierwszym miejscu równość, że tutaj wszystkie religie są równo traktowane i owszem, są równo hejtowane. Bowiem mamy w tej historii szkołę katolicką, chrześcijańską katolicką, do której trafia nasz główny bohater, który jest niewierzący i tam spotyka inne dzieciaki, nastolatków, którzy też są różnych wiar i zakładają taki klub anonimowych heretyków. Po co? Nie po to, żeby się jakoś tam mobilizować, żeby to wytrwać, żeby jakby dopingować się w swojej wierze, czy coś takiego, jakieś tam motywacje. Nie, oni założyli ten klub po to, żeby pokazać, jak bardzo ta szkoła jest głupia, jak bardzo katolicyzm, chrześcijaństwo jest głupie, jak wiele jest tam absurdów. Już pomijam fakt, że kwestia stawiania na jednym poziomie ogólnie całej religii, a jednej szkoły z jednym nauczycielem, to jest w ogóle... Pff. Ale na tym właśnie ta historia się opiera, żeby pokazać, jak bardzo i ta szkoła, i całe chrześcijaństwo jest bezsensowne. Co więcej, główny bohater pokazuje też absurdy w religiach pozostałych ludzi, pozostałych swoich tych kolegów. Czyli nieważne jakiej masz wiary, on ci będzie pokazywać, że to jest głupie, że w to wierzysz, ponieważ no, masz takie tradycje, w taki sposób działasz, a jaki w tym jest sens? Przecież zobacz, że to się gryzie z czymś tam innym. Ogólnie żadna religia tu nie jest dobra, więc mam wrażenie, że tą książką są zachwycone głównie osoby, które są niewierzące, bo dostaną na papierze potwierdzenie, że to jest dobrze, że w nic nie wierzą, bo każda religia jest głupia i w każdej religii jest coś nie tak i jest mnóstwo absurdów. Tymczasem nie powiedziałabym, że jest tutaj cokolwiek związanego z akceptacją i z tolerancją. Być może pomyślałabym, że ten bohater jest wykreowany w ten sposób celowo, że on ma być taką negatywną postacią i że na początku w nic nie wierzy i nie toleruje innych osób, które mają inne zdanie niż on, no a potem przejdzie jakąś cudowną metamorfozę. No ale nie. <laughs> I w momencie, kiedy ten hype wokół się u nas na BookTubie, na Bookstagramie rozwinął, że tu jest tyle tolerancji i akceptacji, no to ja mam ochotę zapytać, gdzie, bo ja chyba tego nie zauważyłam. Także jestem porządnie zawiedziona. Może nie powiem, że ta książka jest toksyczna, ale na pewno nie powinna być nazywana jako szerząca tolerancję i akceptację, bo po prostu po jej przeczytaniu Jeszcze mniej tej tolerancji <laughs> będziemy w sobie mieć, mam wrażenie. Podobnym zawodem wywołanym przez hype było dla mnie Red, White and Royal Blue. Bo ta książka znowu nie jest zła sama w sobie, tylko wszystko zależy od tego, na jaki gatunek się nastawimy i czego od tej powieści oczekujemy. Bo jeżeli ja słyszałam, że to jest powieść z romansem między synami wysoko postawionych ludzi, to znaczy tam jest książę i syn jakiś tam pani prezydent, coś ten deseń, no to ja się czego spodziewałam? Oczywiście, że będzie w to zamieszane więcej polityki, to znaczy, że oni będą się musieli jakoś ukrywać, że za chwilę prasa się tym zainteresuje, że być może rodzina się będzie zgadzać lub nie, no bo to popsuje im liczbę głosów, jaką potem dostaną. No i faktycznie takie elementy były, ale było ich niedużo i raczej w drugiej połowie książki, natomiast większość tej powieści skupia się na wątkach romantycznych i erotycznych z dokładnie opisanymi scenami. Żeby nie było, że nie ostrzegałam. Teraz dużo osób mówi, że to jest takie urocze, kochane, cudowne i że w ogóle jak czytało te sceny, to jej to jak uroczo i od razu wypieki na policzkach i to jest takie af i kochane. I słuchając tego, ja miałam wrażenie, że ci ludzie oglądają zwierzęta w zoo. Nie wiem, czy rozumiecie, co mam na myśli, ale no to była jakaś tam scena i okej, scena jest, natomiast ludzie czytający to zachowywali się, jakby oglądali zwierzątka i się jarali. Przecież to są normalni ludzie, halo! No ale to już pomijmy, bo to już jest kwestia teraz odbioru mojego innych czytelników. Ale sama książka, sama w sobie po prostu mnie zawiodła, bo spodziewałam się więcej tych rzeczy wokół niż samego romansu, samego w sobie, samego takiego erotyka LGBT+, bym powiedziała. Natomiast tych dodatków było niestety bardzo mało. Były właśnie dodatkami. Ta cała polityka i wszystko inne, co z tym związane, z tym romansem, to było dodatkiem. Liczyły się <laughs> głównie te sceny. A jak wiecie, ja za erotykami nie przepadam, nieważne jakiej płci są te osoby, ja po prostu nie przepadam za takimi powieściami, dlatego też nie tego się spodziewałam i trochę się zawiodłam, że nie dostałam tego, czego bym chciała. Zawiodłam się także na serii Szeptucha od Katarzyny Bereniki Miszczuk, dokładnie na pierwszym tomie tej serii. Jestem zawiedziona też dlatego, że czytałam kilka książek od Katarzyny Bereniki Miszczuk i byłam z nich bardzo zadowolona. Tymczasem nie wiem, co tutaj się wydarzyło. Pomysł był genialny, bo dostaliśmy taki retelling, typowo polski retelling, co by było, gdyby Mieszko I nie przyjął chrztu i gdybyśmy teraz żyli współcześnie z samochodami, z telefonami komórkowymi, z internetem i jednocześnie z mnóstwem różnych takich zabobonów i tych właśnie szeptuch. Więc pomysł był genialny, natomiast wszystko schrzaniła główna bohaterka, która jest tak irytująca, że ola Boga, nie mogę. O Jezu! Ja nie pamiętam kompletnie fabuły tej książki. Ja się nie mogłam skupić na fabule, bo ja jedyne co widziałam, to główną bohaterkę. I jedyne sceny, które mam teraz w głowie, to sceny związane z jej głupotą i z tym, jak bardzo mnie irytowała, ponieważ jedyne co pamiętam, to to, że była to studentka medycyny, która Nie umiała najprostszych objawów jakby wywnioskować, wykryć, że jak ktoś miał rozszerzone źrenice, to ona już uważała, że to jakiś zawał czy coś, a nie, że to na przykład kwestia światła. Poza tym mdlała na widok każdego faceta, bo to facet, a jak bez koszulki, to już w ogóle koniec świata. I jednocześnie dziewczyna straszliwie boi się kleszczy. To jest strach do tego stopnia, że jak ucieka przed jakimś demonem, który ją goni, no to ona nie wlezie w krzaki, bo tam są kleszcze. Niech mnie ten demon zamorduje, nieważne, tylko ja się nie chcę boreliozą zakazić. No nie, to była bardzo dziwna lektura. Fabularnie myślę, że mogłaby się spodobać fanom na przykład Żniwiarza Pauliny Hendel, bo to demony, takie mitologia słowiańska, tego typu rzeczy. No ale trzeba przymknąć oko na tą bohaterkę, bo to było straszne. Pod koniec roku przeczytałam książkę, co do której miałam, przyznam to, ogromne oczekiwania i niestety książka tym oczekiwaniom nie sprostała. Jest to Nibynoc od Jaya Kristoffa i jest mi bardzo przykro, jestem bardzo zła, ponieważ... Ach, no Jay Kristoff, no. I to znowu nie jest książka zła obiektywnie, co po prostu... Nawet nie wiem co. Zacznijmy od tego, że ja nie wiem, do jakiej grupy wiekowej jest skierowana ta powieść, ponieważ z jednej strony mówi się, że jest dla dorosłych, bo mamy tutaj dużo bardzo brutalnych scen, również dużo erotycznych scen, mamy ostry język, a jednocześnie mamy dość młode postacie, które raczej fabularnie ta historia kojarzy nam się z jakimś young adult. Mamy tu świat fantasy, który jest no skomplikowany, jak to świat fantasy, to również jest dla mnie ostatnio wada, bo mam ogromne problemy z koncentracją i z wyobrażeniem sobie tego, o czym myślał autor. Mamy świat, gdzie są trzy słońca, gdzie ten zmrok zapada raz na ileś tam, dlatego dni są liczone w zwrotach. No i nasza główna bohaterka będzie uczyła się wraz z innymi młodymi osobami na tak zwane ostrza, czyli na morderców, ponieważ ta dziewczyna ma jakieś tam plany zemsty. Do tego towarzyszy jej kot, który jest cieniem, który karmi się jej strachem. I to jest bardzo fajna postać, to jest jedyny plus tej <laughs> książki. Przepraszam, że to mówię. W każdym razie z główną bohaterką kompletnie nie mogłam się utożsamić, nie mogłam jej polubić. Ciężko mi się więc czytało o kimś, kogo nie lubię, czyjej motywacji nie rozumiem, więc po prostu nie mogłam się tutaj zżyć z nikim. Jednocześnie Jay Kristoff zagwarantował nam tutaj taki pewien plot twist związany, nie chcę spoilerować, ale związany z odmianą charakterologiczną jednej z postaci. W każdym razie część z nas powie, że o super, że coś się wydarzyło, że wow, jak to nam zmienia całą jakby tutaj koncepcję i wszystko, co do tej pory czytaliśmy, tylko że właśnie przez 400 stron próbowaliśmy zżyć się z kimś tam, z jakąś tam postacią, która po tych 400 stronach okazuje się kimś innym i teraz tym bardziej mamy poczucie, że te 400 stron było wyrzuconych do kosza. No i jeszcze przypisy. Jay Kristoff zawsze idzie w oryginalność, no bo stworzył w końcu serię Illuminae razem z Emi Kaufman. No i tutaj również tą oryginalnością chciał się popisać i zrobił przypisy sam do siebie. Czyli mamy w książce przypisy, które nie są jak zazwyczaj od tłumaczy, tylko od samego autora, a wręcz powiedziałabym, że tak jakby od jednej z postaci w tej powieści, tak jakby od jakiegoś barda, takiego jaskra, który nam to wszystko opowiada. I te przypisy są humorystyczne, opowiadają jakieś elementy związane z historią, że jeżeli jakaś postać użyje, nie wiem, wyrażenia na przykład czerwony kościół, no to gdzieś tam w przypisie będzie, skąd ta nazwa się wzięła, jak to w historii powstało, ble, ble, ble. Oczywiście to wszystko jest fikcyjne, tylko że te przypisy są cholernie długie, to znaczy one są czasem na całą stronę, czyli mamy na stronie tyle tekstu, a reszta to przypis, one się przedłużają na kolejne strony, przeciągają i było to bardzo niewygodne. Ja wiem, że to być może bardziej kwestia składu, ale w tym wypadku prawdopodobnie nie dało się zrobić inaczej, ale są momenty, kiedy czytamy coś w fabule, przeskakujemy do przepisu, który nam się ciągnie na kilka kolejnych stron i potem musimy wrócić do tamtej fabuły. I to jest bardzo ciężkie w czytaniu, irytujące, żeby tak ciągle przeskakiwać. Można to pominąć podobno, ale no, jak ktoś coś napisał, to już to przeczytam, bo a nuż będzie tam coś interesującego. No ale jednak wygodne to nie było i to wszystko w sumie razem sprawiło, że ja tą książką jestem zawiedziona i czytałam ją, moi drodzy, przez 4 miesiące. 4 miesiące czytałam jedną książkę, nie wiem, czy to nie jest jakiś rekord. Może dłużej czytałam tą trzecią część Dworów od Sary J. Maas. Więc obawiam się, że po kolejne tomy nie sięgnę, a szkoda, bo są ładne, chciałabym je mieć na swojej półce, no ale nie będę ich kupować tylko po to, żeby leżały. Może gdzieś tam przeczytam w Legimi, ale też głowy nie dam, bo kompletnie mnie do tego nie ciągnie. A jak sobie jeszcze pomyślę, że te przypisy mam czytać w Legimi na telefonie i tak skakać? O nie. O nie, dziękuję. Kolejna książka była tak zła, że aż śmieszna i to był śmiech przez łzy. I było to Gadu Gadu, jak swobodnie rozmawiać, po którą sięgnęłam, dlatego że jestem introwertykiem, nie umiem small talk, nie umiem rozmawiać z ludźmi i bardzo chciałam się tego nauczyć. No i mi nie wyszło. <laughs> To znaczy ja po lekturze tej książki stwierdziłam, że ja już wolę być małomówna i siedzieć <laughs> sobie cicho w domu, niż zachowywać się w taki sposób, jak radzi autor, ponieważ autor podsuwa nam różne techniki. Tylko że te techniki oczywiście trzeba by do siebie dostosować, bo stosując je w taki sposób, jak poleca autor, no to nic dobrego z tego nie wyniknie. Ale ogólnie większość z nich jest albo takich bardzo naturalnych, albo takich, których nie da się użyć, albo takich, których użycie może nas przyprawić o dostanie pięścią w twarz. Przykłady z tych naturalnych, no to to, żeby przy small talk pytać, że jeżeli my się boimy czegoś mówić, nie wiemy co mówić, no to pytać drugą osobę i na przykład kończyć swoją wypowiedź, a ty? No i tu, jak się domyślacie, zaczynają się pierwsze schody, bo oczywiście nie w każdej sytuacji to, prawda, wyjdzie. Ej, weź, skaleczyłam się, masz bandaż? Nie. A ty? No nie mam, dlatego cię pytam.
A ty? A drugi pomysł autora to jest, żeby zagadywać na jakieś tematy powiązane na przykład z obecną sytuacją, z miejscem, wydarzeniem. I przykład autora, który mnie po prostu rozłożył na łopatki, to stadion, mecz. I żeby zagadać do siedzącego obok pana, że o, mecz, super, czy widział pan poprzednie rozgrywki? No i jeżeli on powie, że tak, no to się tam rozmowa dalej potoczy. Ale jeżeli on powie, że nie widział, to trzeba pociągnąć dalej rozmowę, mówiąc: a co pan w takim razie w tym czasie ciekawego robił? Dlaczego ja mam jakiemuś obcemu człowiekowi mówić, co robiłam w zeszłym miesiącu, czy tam ileś? Nie znam cię, człowieku, nie wiem, kim jesteś, dlaczego ty mnie wypytujesz o to, gdzie byłam, co robiłam, gdzie mieszkam i po co? Więc stwierdziłam, że nie, że jeżeli mam być bardzo rozmownym człowiekiem w taki sposób, to wolę nie być takim rozmownym człowiekiem. I tak właśnie prezentowało się zestawienie najgorszych książek, jakie czytałam w 2020 roku. Pamiętajcie, aby dać mi znać w komentarzu, jaka była najgorsza książka, jaką wy przeczytaliście w ciągu ubiegłych 12 miesięcy. Przypominam, że w opisie znajdują się linki do jakichś tam dogłębniejszych recenzji poszczególnych książek, o których mówiłam, czy jakichś powiązanych tematów oraz do tych innych podsumowań roku, czyli najlepsze książki 2020 roku, tak dla poprawienia humoru po tymże materiale, oraz TBR na 2021 rok. Być może już tam widzicie jakieś tytuły, które wiadomo, że znajdą się w kolejnym rankingu najgorszych książek. Ja Wam za dzisiaj dziękuję i widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia. Cześć!